Hej moi drodzy, ze względu na to, że niedawno wyszła dżungla z LEGO City, a nie tylko, wiele osób zaczęło się interesować tym tematem bardziej, ponieważ LEGO City idzie w dobrą stronę. To jest tylko pytanie retoryczne w naszym odcinku. Ale dlaczego właśnie idzie w dobrą stronę? Dlatego, że LEGO City zawsze bardziej kierowało się dzięki straży pożarnej, policji, ale nie stawiało na miasto, nie stawiało na ludzi. Torsy były podobne, figurki się powtarzały, ja miałam mnóstwo takich samych figurek, a teraz jak patrzę na LEGO City, kupuję sobie zestaw zabawa, zabawa na plaży, a tam każda figurka ma inny tors, inną głowę i to jest naprawdę wspaniałe, że LEGO City się tak rozwija, że powstają nowe zwierzęta, tak jak wystąpiło to już w dżungli, na przykład tarantule, czarne pantery, lamparty, nowe maczety, um, roślinności dużo, jakichś takich fajnych elementów. Na przykład jeszcze stawię na to, że są też osoby niepełnosprawne, dzieci, osoby starsze. I to jest naprawdę dosyć dobry, dobry kierunek LEGO City. Jeszcze mi brakuje jakiegoś zoo, jakichś po prostu zabaw, żeby to miasto tętniło życiem, a nie żeby było takie smutne, że tylko policja, że tylko obowiązki. Szkoła by się przydała, tak, przydałaby się w LEGO City szkoła. LEGO Friends idzie pod tym względem bardzo dobrze, ale LEGO City się nie rozwijało przez długi czas i było ciągle to samo, tylko w odnowionej, świeższej wersji. Także bardzo cieszę się, że wyszła taka dżungla. Jest ona troszeczkę nie do końca w temacie LEGO. City przecież nigdy nie występowały maczety, raczej było to takie bardzo nastawione na dzieci, a teraz rozwija się, żebyśmy wszyscy mogli zbudować takie ciekawe miasto i nie tylko. Także jestem naprawdę na tak. Cieszę się, że też powstają takie zestawy, co są po piętnaście figurek, bo to naprawdę powiększa kolekcję, że są nowe zwierzęta, a nie, a nie tylko jeden pies i prawie zero innych zwierząt. Także na pewno na plus. Piszcie swoją opinię na temat LEGO City, czy ten rozwój Wam się podoba. A ja się z Wami żegnam. Pa!